Mamy stroje więzienne i niestety musimy iść do więzienia aż na sto dni. Czy damy radę, Patty? Livia, ja nie wiem, czy damy radę.
Jak będziemy razem, to zobaczymy.
No, no chyba.
Musimy się trzymać razem, dobra, wchodzimy, bo czas się odlicza. Klikajcie łapeczki widzowie, teraz szybko, szybko wklikajcie i wchodzimy!
I jedziemy!
Jest!
Jesteśmy! Kto kliknął łapeczkę w trzy sekundy, pochwalcie się, dlatego, że będziemy w więzieniu. Jesteśmy już, o nie!
Find a key and escape from the cell.
Yy, tutaj, czekaj, znajdź klucz i uciekaj z celi?
O, jesteśmy razem w celi.
Ej, zaraz, zaraz, mamy jakiś tu klucz, który leży. Patrzcie, tu jest jakiś klucz. O, ta dziewczyna
Ej, ta
Ja jestem z jakimiś
ma.
dziewczyna go ma.
dziewczynami!
O, dobra, a ja jestem... A Patty, gdzie ty jesteś? Patty, nie macie!
Ja jestem z jakimiś dziewczynami w celi.
A tu ma dziewczyna klucz!
Take your food and drink from the canteen.
Ej, co to w ogóle za ku-, kukotanie? Ej, słyszałem kurczaka jakiegoś.
Też to słyszałam.
Normalnie kurczak był w tle, dobra, ej, może sobie troszeczkę ściszę.
Kogut tu pieje.
Ej, wezmę sobie troszeczkę o tyle. Dobra, słyszałem jakiegoś koguta i teraz...
Jedzenie, bierzcie jedzenie.
O, cześć Livia!
O, teraz jemy, teraz jemy, pora na jedzenie.
Ej!
Okej, rozumiem. Musimy tak żyć, zbierać jedzenie właśnie, dlatego że no, jesteśmy w celi więziennej i musimy jakoś przetrwać.
Musimy jakoś przetrwać, właśnie. Tu jest jedzenie jeszcze.
Okej, no to szukamy jedzenia, bierzcie jedzenie,
Chodźcie, musimy mieć jak
Bierzcie, bierzcie, żeby mieć
musimy się najeść.
najwięcej.
też na później.
Szybko bierzemy.
Wszyscy się rzucają na jedzenie.
Make sure to eat, drink, sleep, and go to bathroom every day.
A, specjalnie, okej, bo każdy jest głodny i musimy zjeść. Dobra, jem, a mm, jakie jabłko, oj, zada mi nieba już. Dobra, i teraz mamy czas, jest godzina siedemnasta zero zero, jest to nas pie-, nasz pierwszy dzień, zobaczcie, to mamy pierwszy dzień w więzieniu. No i niestety musimy przetrwać sto dni, czy damy radę? Oglądajcie do samego końca, sto dni w więzieniu, czajcie, wiecie ile to jest sto dni? To jest bardzo dużo, to jest trzy miesiące ponad. Yo.
No to jest mega dużo, jak, jak trzy lata prawie tak długo.
Dobra, i teraz... Trzy lata, no i dobra, idziemy teraz, hmm, okej, czekaj, co to było? Ej, ma, mamy iść do spania.
Ej, ktoś zawył.
Jakiś wilk.
Ej, słyszałem jakiegoś wilka dosłownie.
To chyba jest nawoływanie jakieś, no.
Dobra, to trze-, teraz musimy iść spać, bo jest godzina druga w nocy. Okej, to czyli idziemy.
A, dobra, to ja idę.
To
Ej,
A gdzie wy macie
chodźmy,
chodźmy razem do celi.
cele?
chodźmy się położyć, dobra? Położymy się może...
A możemy razem? To spróbujmy.
Tutaj, chodźcie, tutaj nasza będzie cela razem i zamkniemy. Dobra, i teraz, o, za dużo ludzi weszło, idziemy spać.
Dobra, kładźcie się.
O, co już trzeba pobudkę? Ej, co jest?
Co, to już rany?
Ej, kurczak już, kurczak
Już! Ja nie zdążyłam
Ej,
już zawył.
zasnąć!
ja też nie, nawet
Normalnie już kurczak, słyszałem
Ej, jedzenie
nic mi się nie śniło.
kurczaka.
znowu!
Ej, dobra, podgłośniłem se. Słyszałem normalnie kurczaka, ale to szybko.
Supply crates delivered.
Dobra, dostarczono skrzynię z zapasami, pozostały czas. Okej, skrzynię, zapasy, zapasy, bierzcie skrzynię!
O, jedzenie!
Jedzcie, jedzcie!
Szybko, szybko, biegniemy, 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 biegniemy. Musimy mieć zapasy, bierzemy je. Okej, wziąłem teraz wodę, wziąłem, napiję się. Tutaj po prawej stronie, zobaczcie, mamy nasze odczucia, tak? I mamy zmęczenie, ile nam chce się pić wody, spać, toaleta, tutaj wszystko jest. I musimy to pilnować, żeby się napoić, żeby nie być głodnym, żeby spać, no i przeżyć w więzieniu. Mamy drugi dzień, no ja biorę tutaj kolejne zapasy, zjem sobie jabłko. Dobra, elegancko najadłem się, biorę coś jeszcze może. Okej, już nie mogę. Dobra, i teraz muszę iść do toalety. To gdzie jest toaleta? To tutaj chyba, co?
E, tutaj chyba jest, no.
Okej, ale stara toaleta, fuj. Eee.
Eee.
No naprawdę, ej, to jest, to jest męska, gdzie ty poszłaś?
Dobra, idę do toalety. Ej, to jest męska, gdzie ty? Słyszałem znowu jakiegoś w-, Ej, co jest? Już jest północ. Ale to już szybko czas leci. Dobra, no to w takim razie na, na toaletę. Okej, jestem na toalecie.
Ej, co tu jest w damskiej toalecie?
Ładuję mi toaletę.
What?
Dobra, już skończyłem.
Co to jest?
Ej, mamy dziurę w łazience!
Co?
Jakaś babka tu jest, chodź zobaczyć!
Dziurę? Ej, co jest? Normalnie dziura tu jest, ale jaka wielka.
Patrz!
Kto tutaj zrobił dziurę?
Ej, tu można od niej coś kupić, to jest handlarz!
Dziura i szczur w środku.
Ej, o nie, szósta jest, przegapiliśmy spanie. Patrzcie, mamy szczura, który coś tutaj...
O nie!
O, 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 jak on mówi, chodź tu, chodź tu, no, chodź tu, chodź tu, chodź tu, ja ci sprzedam. Ja nic nie chcę, nie mam robuxów. Dobra, idziemy.
Odczep się, szczurze.
Wyjdź na zewnątrz!
Wyjdź na zewnątrz, szybko!
Ej, mamy zadanie, szybko zadanie, na wyjdź na zewnątrz, biegnijcie!
O nie, sześć sekund!
Biegnijcie, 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 szybko, szybko, szybko.
Ej, kto mnie popchnął?
<laughs> Ja ciebie. Dobra, teraz
O, o
Ej!
jesteśmy, wrzuć piłkę do kosza, okej, to nasz trzeci dzień w
jestem.
Dobra,
więzieniu.
Dobra, idę sobie pograć w koszykówkę.
szybko.
Dobra, idziemy grać, idziemy grać. Wow, ale fajnie, będziemy grali se w koszykówkę, let's go! Upu! O, dobra, biorę teraz koszykówkę, okej, rzucamy, uwaga, czy celne?
Ej, prawie trafiłam.
O, rzucam! Jest! Dobra, let's go! Dobra, wam pokażę, jak to się gra.
O, nie trafiłam.
Biorę. Teraz tu co jest? Już się ciemno tak robi?
Już osiemnasta?
Ale szybko. Patrz, jak odbijam. Bum, bum, bum. Klikajcie łapeczkę. Ej, każda jedna łapeczka i jedna łapeczka w górę to jest jedno odbicie więcej. Tyle, ile klikacie łapeczek, tyle muszę odbić tutaj normalnie tą piłką. Klikajcie łapeczki i pamiętajcie też o subskrypcji, żeby zostawić jednego subika, bo mi brakuje tylko jednego. Jakby ktoś mógł kliknąć. O nie, już mamy ciemno! I normalnie wyje...
dwudziesta trzecia już.
O nie, trzecia już.
Wyje tutaj wilkołak już.
To tempo jest ekstremalne.
A rzucam, uwaga, rzucam, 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 rzucam i pum, poleciało. Dobra, wejdź do środka, już musimy wracać. Okej, no to wracamy.
Dobra, szybko biegniemy.
Ale mało życia mamy. Ej, bardzo, ej, co nam zabrało połowę życia?
No bo nie trafiliśmy do kosza.
Normalnie... A, wow, się zamknęło, nie! Nie! Co się stało?
O, jestem.
Zamknęło ich! Zamknęło ich normalnie. Ej, ludzi zamknęło na dworze, ale najgorzej.
Jedzenie, szybko, chodźcie pić i jeść.
Ej, dużo nam spadło mi...
O nie, ja chcę jeść, ja chcę jeść.
Jedzenia mi spadło i spadło mi łóżko, dużo spadło mi rzeczy. Ale idź spać.
Majstro, chodź jeść.
W przeciwnym razie zostaniesz pobity. Idź spać w przeciwnym razie. Ej, musimy iść spać o dziesiątej? Dobra, idę, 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 biorę to jeść.
Ja też idę, bo ja mam mało. Idę się zdrzemnąć.
Dobra, zjem, jem, jem sobie, jem sobie.
Puste łóżko.
Okej, dobra. Okej, weźmy sobie teraz tu. Wypiję sobie. Ej, dobra, trzeba. O nie, idą! Policjanci idą, zobaczcie jak idą.
Ej, szybko, idźcie spać.
Okej, idź spać, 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 spać.
No szybko do łóżek, chodźcie do naszej celi.
Bo was pobiją.
Szybko, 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 szybko.
Ja tutaj już śpię.
Okej, oni teraz gliniarze sprawdzają, czy śpimy. Patrzcie, jak będą zaraz wchodzić.
Jo, ej, gonią ją, gonią ją, widzę.
Ale tu jest restrykcja, ale tu oni pilnują mnie, że trzeba iść spać, oni rozkazują i trzeba iść, nie? No dobra, to już nasz czwarty, patrzcie, czwarty dzień w więzieniu.
Najgorzej.
Cztery dni, ale, a my musimy sto przeżyć.
A mi się chce do toalety, SmileSlow, jak ja teraz mam iść?
No, mi się też chce do toalety i ja mam sześćdziesiąt.
Ja nie mogę i teraz musimy poczekać, aż oni sobie pójdą.
No, okej, teraz oni tam stoją, patrzcie po prawej stronie, okej, poszli.
Dobra, jeszcze przez dziewięć sekund będą chyba.
Patty, masz kibel w tym, w celi.
Tak, jeszcze trzeba spać trochę. Dobra, co tutaj teraz?
A mam!
Y, I wstajemy, uwaga, uwaga, nad kibel może do...
Mam!
O, patrz, jesteś, patrz, jesteś na kiblu. O, siema, elo.
Dobra, już się załatwiłam, już jestem zadowolona.
Dobra, ja też, ja mogę też wejść, czy nie? A ja nie mogę, o ja, dobra, mogę. O, jest, mogę.
Hihi.
Dobra, okej, to jesteśmy naj, najlepsze, to chociaż, że tutaj. Dobra, idziemy teraz.
Co tam, pobici?
Kolejny dzień, piąty, piąty.
<laughs>
Pić!
Zobaczymy, co każdego dnia w więzieniu robi się coś innego. Dobra, idziemy jeść, trzeba pić też, nie?
Szybko, jedzenie.
Dobra, wypiję sobie. Okej, zjem, dobra. Znajdź maskę gazową, aby przetrwać!
Znajdź maskę gazową!
Aaaa!
Mam! Nie, nie mam. Mam!
O nie, o nie, co teraz, co teraz, gdzie jest maska gazowa?
Gdzie jest maska?
Bo padniemy.
Ja mam, znalazłam!
Gdzie znalazłaś?
O nie.
Tu leżało na ziemi.
A na, le- na ziemi musimy szukać tego.
Taka czarna, pomogę ci znaleźć, może będę widziała jakąś drugą.
O nie, najgorzej. Dawaj, bo zaraz padnę. O, o, mam problem.
O, o.
O, dobra, tutaj jest maska, tu jest maska, tu jest maska, biorę. Jest, wziąłem, dobra.
Dobrze.
Ej, ja nie widzę żadnej maski.
Tu jest, tu jest, szybko, chodź do drugiego pomieszczenia.
Tu jest, Livia, tu do drugiego, tutaj jest, tu jest na schodach.
Tu, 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 tutaj skaczę, tu.
Na schodach. Dobra, dobra jest. O, prawie byś padła. Masz mało życia.
Ja.
W tym więzieniu trzeba przeżyć, o to chodzi, nie? Yy, dlatego sto dni to jest mega ciężko.
U mnie nawet maski nie widać, że mam.
Dobra, jest, daliśmy radę. Okej, super.
Dobra, ale to było, co?
Dobra, dało.
Ej, jak nagle w ogóle zagazowało tu.
Okej, idziemy. No, piąty dzień mamy. I już się robi noc teraz. Musimy iść znowu położyć się. Dobra, ja idę.
Lepiej iść spać. Dobra, ja idę też.
Ja idę się położyć i na kibelek, to jest bardzo ważne.
Ja też muszę na kibelek.
Dobra. Pierwsza w nocy, okej, chwilę muszę odespać sobie. Dobra, i tutaj zarobimy stówę.
Dobra, ja kibelek załatwiony i już idę spać.
Dobra, i teraz idę na toaletę. O, teraz na toaletę idę. No i musimy z tego korzystać, żeby przetrwać. No i teraz jeszcze bym sobie coś wypił. O, mamy już szóstą rano, no to można wstać. O, już!
Ja cię nie mogę, jakie to jest tempo!
Kukuryku! Kukuryku!
Ja muszę szybko coś zjeść.
No, bardzo szybko leci. Dobra, ja też muszę zjeść, też muszę zjeść.
Ja też, pić.
Jestem głodny, ale mało jedzenia nam dają.
Ej, czemu mi życie spada?
O nie, uważaj.
O nie!
Co się dzieje?
Pozostań w zielonych obszarach!
Eee, co to jest? Psy to są, psy to są, o nie!
Chodźcie do zielonego obszaru!
Psy, psy! Co, skąd tu się wzięły psy, jak szczekają? Ju! Wywalaj ją, patrz, wywalaj ją. <laughs> Aha, atakują ją.
Cię!
<laughs> Wyrzuciłem, patrz. Pół, wyrzuciłem ją, zaraz spadnie. Wypycham ją, wypycham ją, patrz. Pół, <laughs> jak ją gryzie, patrz.
Ja też wypycham!
Też wypychaj, wypychaj, patrz.
Ej, tylko mnie nie wypychaj.
One się rzuciły na nią, patrz, padła! Wypchnąłem ją i padła. Teraz na Liwię. <laughs> Jak szczekają, patrz.
Ej, jak się rzucają!
Ale, ale oni gryzą psy. Bardzo gryzą, ale to wyrzucę, patrz, wyrzucam ją. Ej, co ty mnie wyrzucasz? Jak one, patrz, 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 jak rzuciły się. Dobra, jest. Okej, koniec.
Ja.
Przetrwaliśmy!
Co w tym więzieniu się dzieje? Jakie rzeczy tu się dzieją w ogóle, nie? Jo, dobra. Trzeba uważać, naprawdę. Okej, idziemy spać znowu. Jest mi, je, chciałbym się napić, bo jest mi naprawdę mm, sucho. Ja bym musiał się napić zaraz. Dobra, idę do łóżka. O, jak, jak wasze parametry? Mi się chce spać.
Ja muszę na pewno się załatwić. Okej, już jestem zadowolona i chce mi się pić i jeść ogólnie.
Dobra, ja też. Okej, ja to idę też sobie tutaj do toaletkę. Trzeba właśnie cały czas, cały czas pilnujemy tutaj, nie?
A ja mam wodę.
O.
Toalety, jedzenia, picia, spania. To jest bardzo ważne.
Szybko po śniadanie chodźcie! Bo nam zabiorą jedzenie!
Dobra, i teraz jedzenie, jedzenie, bo zabiorą nam! Szybko, szybko, szybko bierzemy. Musimy też wypić.
Biegnę.
Jedzonko!
Okej, wypiję sobie. Uważaj, co to jest?
O nie!
Uważaj, klatki tu są! <gasps> O nie! Musimy być w klatce!
A ja nie
O
Najgorzej, zamk-
jestem w klatce.
nie.
zamknęli mnie w klatce, najgorzej.
<laughs>
Nie no, tragedia, tragedia po prostu.
O ja cię nie mogę.
Ja cię kręcę, no nie.
Ale ty masz jedzenie dla siebie całe.
Dobra, mam jedzenie, ale patrzcie, zamknęli mnie w klatce. No i teraz w tej klatce cały czas muszę być. Nie mogę wyjść z niej.
A gdzie jest reszta w ogóle?
Eee.
Oni
No.
Ej, co my tylko we trójkę
wszyscy padli?
Nie, oni są tam.
zostaliśmy? A nie, tam ktoś biega.
Po drugiej stronie są, są ludzie. Dobra, ale teraz trzeba to wytrzymać. Jest to siódmy dzień. Yo! Oj, mnie wypuszczają! Jest! Wyszedłem z klatki!
Dawać jedzenie!
Wow! Dobra, musiałem być pół dnia dosłownie w klatce, nie?
Ej, SmileSlow!
Okej, teraz przetrwaj powódź.
Ej, przetrwaj powódź!
O nie, uważajcie, uciekajcie!
Co? To jest! Na górę!
Powódź w więzieniu! Powódź w więzieniu, najgorzej, patrzcie jaka powódź. Co tu się dzieje?
Ej, gdzie mamy iść?
Ile wody, ile wody, dobra, i teraz może na łóżko trzeba, patrzcie, jak się podnasza woda.
Dobra, ja idę na to górne.
Jo, na łóżko, na łóżko.
Ej, na górne łóżko, szybko!
Jestem na górnym, jestem,
No, no szybko.
O nie! O nie!
ale dużo wody, dużo wody bardzo.
Ja nie mogę, nie mogę.
Co jest? No nie, najgorzej, też mnie zalało, też mnie zalało.
Dobra, ja płynę, na samej górze jestem.
O nie, za dużo wody, za dużo wody.
Dobra, to po prostu pływajmy.
Dobra, dobra, pływam, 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 pływam. Przetrwaj powódź, dobra, ona cały czas dużo wody, jak...
Chyba już wyżej się nie podniesie, co?
To jest grane.
No nie powinna.
Jo, ile tu jest wody? A można płynąć? Nie, nie można w ogóle. Czekaj, mogę płynąć czy nie? O, płynę, płynę, płynę!
A można usiąść na to...
Jestem u góry!
Ej, siedzę na toalecie pod wodą!
Dobra, ja też jestem u góry. Patrz, jestem tutaj elegancko, dobra, i możemy płynąć. Dużo wody.
Skorzystałam sobie z toalety.
I tu każdego dnia mamy coś innego w więzieniu i to trzeba po prostu przetrwać, nie? Teraz dziewiąty dzień, dzień, let's go. Okej, teraz jeszcze mamy dwadzieścia sekund tej...
A co to jest?
Właśnie nie wiem, próbuję to nacisnąć, ale nie
Jakaś
O!
mogę.
maszyna tu się pojawiła.
Jakaś maszyna, faktycznie, co to za maszyna? Aktywuj.
Trzeba przytrzymać, uwaga.
Patrz, ja mogę. Okej, trzymam, trzymam, ale mnie cały czas wywala. Trzymam, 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 uwaga, aktywuj, aktywuj.
No mnie też.
trzy, dwa, jeden, let's go, aktywuję. Aktywowałem. O, woda się schłonęła. Czy nie, co to się dzieje? O, woda zniknęła.
Teraz tak. O,
O,
Dobra, ale jest...
jedzenie!
jedzenie!
To let's go, daliśmy radę. Dobra, i biorę też jedzenie, okej, od razu jedzenie.
The armory door is open.
Muszę się napić.
Go take your weapon.
Dobra, i teraz musimy to. Okej, weź broń.
O.
Musimy zabrać broń jakąś. Dobra, teraz
A
Drzwi do
mamy...
ja mam, pod trójką jest, a nie za sto dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów.
arsenału? Ej, to pewnie gdzieś tam.
Okej, trzeba znaleźć jakąś broń. Drzwi arsenału są otwarte. Ale gdzie drzwi?
Ej, to tam, na górze.
Tam. Okej, okej, biegniemy, biegniemy. Szybko, szybko, szybko. Teraz będziemy mogli wziąć broń. O, ale fajnie. Dobra, więźniowie biegną. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Będziemy z kimś walczyć.
Pierwszy raz w takim więzieniu jestem.
Uzbrojenie. Wow, jakie rakietnice!
Co jest?
Yo!
Ej, każdy ma inną.
Ale dowalona broń, yo!
Ej, możecie wziąć trzy różne.
Patrzcie, ale kozak, ale kozak.
Wow, jeszcze tarcza.
Dobra, i to jeszcze wezmę, dobra. Okej, ale ja mam tarczę i to wezmę. Dobra, wziąłem tego.
Ale mega.
Ale super, dobra, wzięliśmy różne. Ale z kim będziemy się nawalać?
Ej, dawajcie teraz tu idziemy.
Mamy tarczę? Yy, teraz, czekaj, gdzie teraz? Ale ten ktoś przyszedł, dobra, uważajmy, dlatego że ktoś może przyjść. Zaraz wiecie i wtedy...
Właśnie.
Ej, Smajslow, wejdź tam.
To jest, to jest. <gasps> Tu ludzie są!
<gasps> Oni się przyszykowali na nas, oni na, zaraz na nas przyjdą.
Atakujemy ich! A masz, żołnierze! Po, walnąłem! Dawaj, dawaj, dawaj ich, dawaj ich!
A masz!
Ała, ała, nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie, nie we mnie!
Pom, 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 pom.
Strzelamy ich, strzelamy ich! Pum, dostał!
A!
Łoho! Co jest, uważajcie!
Ktoś we mnie strzelił, serio?
A masz! Pum! Ale nawalamy ich!
Zakładam tarczę.
Ha!
Rozwalamy żołnierzy! Rozwalamy żołnierzy! Dobra, i teraz lawa się podnosi.
Lawa się podnosi!
Co? Lawa się podnosi? O nie, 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 najgorzej! Aaaa! Ała, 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 lawa w więzieniu, co tu robi lawa? O nie, lawa bije, ona się podnosi, znaczy jak szybko, na łóżko trzeba wejść. Ups, dobra, jest na łóżku. Okej, dobra, uważajmy, lawa jak mega mocno się podnosi, zobaczcie, ona bije. Dobra, i teraz jestem na łóżku. A tutaj jest bardzo wysoko, uwaga, i lawa się podnosi jeszcze, czy nie? O, ten zamknął w ogóle drzwi.
Podnosi się, pięć sekund!
Ej, no właśnie, mam nadzieję, że więcej się nie podniesie.
Okej, jest, przetrwaliśmy, daliśmy radę. Jest, lawa znikła. Okej, dziesiąty dzień mamy, dziesiąty dzień w więzieniu.
Ej, już długo tu jesteśmy.
Idę zjeść.
No i właśnie już jest jedna dziesiąta.
Jedzenie!
No i teraz bierzemy tutaj jedzenie, musimy się napoić, zjeść.
Do toalety biegnę.
Ja też muszę to toalety, żeby przeżyć.
O, ja też muszę do łazienki.
Dobra.
Ja idę gdzieś do czyjejś celi.
Szybko, szybko, szybko idziemy.
Ja korzystam.
Dobra, kolejna noc, kolejny dzień, jedenasty. Dobra, idę sobie na toaletę skorzystać.
Dobra, załatwione, idę spać. Chodźcie do celi naszej.
Okej, zaraz idę. Ciekawe, co będzie tego dnia, nie? Co się stanie właśnie w tym dniu. Dobra, ja już skorzystałem z toalety elegancko i teraz idziemy. Uwaga, na dół możemy wejść. Zobaczymy zaraz, co będzie. Zaraz coś się pojawi w tym więzieniu. A wy możecie sprawdzić moje rzeczy na sklepie Smilandia! Eleganckie, które czekają na was. Zobaczcie, taka fajna podkładka na mysz, która czeka na was. Smilandia, nasza cała ekipa, która jest dostępna na sklepie. I uwaga, nowe zegary SmileSlow Team! Dokładnie sobie odmierzycie czas, co do minuty. Już nigdy więcej nie spóźnicie się do szkoły, ani nigdzie nawet do pracy. Także pamiętajcie, SmileSlow Team, to co do minuty czas jest odmierzany na moim zegarze. Link w opisie do mojego sklepu, wpadajcie, cała ekipa. E, możecie sobie mieć takie rzeczy fajne, jak ja mam. Dobra, a teraz, czekaj, przetrwaj e, bicie. Strażnicy są wściekli. O nie, musimy przetrwać. Strażnicy idą, strażnicy!
Uwaga!
O, o nie, jaką, jaką ude- ale dostał, ale bardzo dużo dostał.
Już poszli. Haha.
Okej, oni poszli.
Przestraszyli się nas.
On, on dużo życia stracił właśnie, ten kolega, bo go nawalało. Dobra, uważajmy.
Ej, zjedliście sobie i wypiliście, bo tu jedzenie jeszcze zostało.
O, jeszcze jedzenie to sobie wezmę, uwaga, wezmę sobie. Okej, napoiłem się, dobra, elegancko, mam fulla. A, szczury, szczury!
O nie, szczury, uwaga! A jak on mnie gryzie!
Patty, uważaj, szczur cię ściga! Jakie szczury? Jakie szczury, co jest? Patty, uważaj! O nie, Patty zjadł, ej, zjadły sz... Au! Zjadły mnie! O nie, muszę przeżyć, okej, przeżyj, ja chcę przeżyć, ja chcę przeżyć. O nie, zjadły szczury Patty, co się stało z Patty? Patty!
Ratunku!
Patty została zjedzona! O nie, biedna Patty! Livia, gdzie jesteś? Livia tam żyje, dobra.
Tu na górze!
Patrzcie, szczury, szczury, idą, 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 idą na mnie! Dobra, szybko, szybko, okej, znikły. Ej, te szczury zjadły Patty! Normalnie Patty widziałem.
No nie, biedna Patty!
Okej, jesteśmy, my żyjemy, ale normalnie szczury zaatakowały Patty i ją zjadły na moich oczach tutaj. Normalnie te szczury przyszły w więzieniu, ale najgorsze, jakie wielkie, takie bycze, takie bycze szczury, nie?
No, jakieś takie giganty!
Jest bardzo ciężko. Co? Jest jakiś potwór! Uważaj, Livia! Uciekaj, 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 potwory jakieś! Musimy uciekać, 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 dobra. Uważajmy, jakieś potwory czarne. Co tu się w tym więzieniu dzieje?
Ratuj!
Dobra, uciekaj, uciekaj poważnie. I teraz tutaj trzeba... Okej, dobra, tutaj się schowam. Okej, jak wejdziesz do celi, to cię nie zaatakują, oni są duzi. Dobra, patrz, jakie potwory.
Dobra.
On tu próbuje wskoczyć. O, zniknęły. Zbieramy teraz kasę w więzieniu i musimy to właśnie tą całą kasę dać temu basowi. Patrzcie, zebrałem kasę i teraz muszę mu zanieść łapówkę. Patrzcie, mu płacę szefowi, proszę bardzo. Zapłaciłem i dostał kasę.
Niech pan nie będzie zły, że panu nie dałam.
No i ja właśnie dałem kasę szefowi, dlatego że musiałem...
Ała, życie mi zeszło.
No, ja musiałem dać mu właśnie w łapę, nie? Temu y, za kasę, bo inaczej...
Ej, Smajslow, życie mi schodzi normalnie.
O nie, Livia! O, o, Livia pada. O nie, jeszcze zostanę sam w więzieniu.
Oj, teraz się podnosi i schodzi.
No nie najgorzej, ja tu nie chcę być sam sto dni. Ja nie wiem, czy dam radę. No nie, ja się boję. Dobra, jeszcze jest właśnie chłopak, który Artem tutaj jeszcze jest. On jest mega mocny.
Ej, dobra, mam jeszcze pół.
Dobra, okej. Musimy to wytrzymać. Zaraz szósta rano, kolejne jedzenie.
Szybko jedz, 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 bo ten chłopak wszystko zabiera.
Żarcie, żarcie. Okej, okej, jemy, jemy i teraz pijemy też, pijemy też, muszę też wypić, dobra, piję znowu. Okej, napiłem się, zjadłem.
Knives respawned in the cells. Go find them.
O, w komórkach pojawiły się noże, co? Ej, jakieś noże? Czekaj, zaraz, gdzie? Coś się pojawiło teraz tutaj. Mamy coś? Tutaj one tu gdzieś się pojawiły?
A.
Tutaj nie, w komórkach gdzieś jeszcze jakieś. Teraz musimy zebrać piłki do środka, do worka. Mamy takie zadanie właśnie w więzieniu. Okej, zbieramy je tutaj właśnie, do tego wielkiego worka. Dobra, gdzie są kolejne?
Ale mi się nie chce.
Tobie się nie chce, Livia, musisz to brać, przenaszać.
Nie.
Bierzemy szybko kulę, musimy przenieść.
Tak, ja sobie tutaj, o, pobiegam na bieżni.
Biorę, dobra, dobra, mamy dopiero tylko jedną, co jest? O nie, jak mało, nie zdążę ich przenieść wszystkich. Dobra, i teraz muszę dać drugie.
Tu sobie powchodzę na drabinkach, tu poskaczę.
Okej, dałem drugie, czy nie? Ej, co jest? Ma cały czas jedno jest. O nie, najgorzej, nie zdążę, pomóż, Livia!
No weź, przestań, bawmy się.
O nie. Nie damy rady, jest mega ciężko. Dobra, uwaga, ała, dostałem życie, ale jak dużo dostałem.
You failed to collect all the balls. Go inside.
O nie, dobra, nie zbraliśmy wszystkich kuli właśnie do środka. No i teraz musimy iść do środka znowu. Dobra, szybko uciekamy, bo się zaraz zamknie. Dawaj, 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 dawaj. I się zamyka, boom. I teraz na wolność wyjściem. A ja chciałbym wypchać.
I wrota zamknięte.
O ty mały, chciałeś mnie wypchać? Ty jeden, prawie by mnie wypchał i bym na dworze spał dzisiaj. Dobra, i teraz y, bardzo mi życia zabrało, musimy uważać, dlatego że to życia zabierza. Okej, by szybko idę jeść i pić.
Defuse the bombs or find a place to avoid the explosions.
O nie, zniszcz bomby lub znajdź miejsca, by uniknąć wybuchów, co?
Co? Jakie bomby?
O nie, jakieś bomby! O nie, uważajmy po prostu, czekaj, jakieś bomby.
Ej, tutaj!
Tu jest jakaś bomba? Czekaj, uważajmy.
Tu, patrz, tu są bomby normalnie.
Uważaj, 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 uważaj! O nie!
Patrz, tu, tu trzeba, tu jest bomba jak coś, i tu, tu trzeba uważać.
Uważaj! Uważaj, Livia! Co się teraz dzieje? O nie! Livia! Wybuchła bomba i ją walnęła! Nie, najgorzej. A ja myślałem, że to trzeba rozbroić. I teraz po Liwii. Nie ma Liwii. O nie! Najgorzej. Co teraz? Zostałem sam z tym chłopakiem. A masz! O, tylko z nim jestem, patrzcie. O nie, teraz kto przetrwa? Kto będzie silniejszy? Zobaczymy, kto wygra, uwaga. Tutaj jesteśmy, patrz. Dobra, wypchnąłem go. A, co za ziemniak? Ej, co jest? Co ma w ręku? Patrzcie, ma jakiegoś ziemniaka w ręku. On biegnie z ziemniakiem. Ej, zostaw, od, odejdź, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, odejdź ode mnie. Ej, odejdź, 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 odejdź. On mnie ściga. Ma jakiegoś ziemniaka, który właśnie miga na czerwono. On mi chce go dać, żebym padł. O nie, tak być nie może. Szybko, szybko, uciekam, uciekam, uciekam. Patrzcie, jak on teraz mi chce go dać. Dobra, w nogi, w nogi, w nogi, w nogi, uciekamy szybko. <laughs> Nie dasz mi tego ziemniaka, padniesz, padniesz. <laughs> Nie może mnie doścignąć, nie może mnie doścignąć. Uwaga, co się z nim stanie? Patrzymy, patrzymy, patrzymy i... Pum! Ale dostał hit, ale przeżył! Przeżył normalnie, ale dostał. No ale żyje. I poszedł sobie na toaletę.
Dobra, i mamy kolejny dzień, yo, dwudziesty pierwszy, ale już to jest naprawdę bardzo długo, nie? W tym więzieniu ja już nie daję rady psychicznie, ja już nie, nie wytrzymam tu być. Brrr, jest mi mega zimno, jestem głodny, chce mi się spać, ja nie chcę w tym być w więzieniu. Uuu, ja już tu nie chcę być, to jest najgorsze więzienie w Roblox. On został jeszcze w klatce uwięziony, zobaczcie, o nie, a w klatce został uwięziony, a mi jest zimno, o nie, ała, padłem! O nie, nie wytrzymałem. Niestety, ale mój czas dobiegł końca i to będzie koniec odcinka, a wy możecie sobie odmierzyć czas i wpaść po takie fajne zegary, które są na moim sklepie. SmileSlow Team, zapraszam, link w opisie. Odmierza co do minuty, z zegarem SmileSlow się nie spóźnisz. Także wpadaj, link w opisie.